Dzisiaj witam ikony, mógłbym powiedzieć, świata gejowskiego. Mogę tak o was powiedzieć, chłopaki?
No nie ikony, no gdzie tam ikony?
Jakub i Dawid.
Troszkę, troszkę.
Jesteśmy młodzi, prężni.
Troszkę daliśmy się poznać przez te lata.
No, ale jak zerkniemy na Facebooku, jakby ktoś rozpatrywał was kategoriami liczby wyświetleń i subskrypcji, a teraz przecież świat tak patrzy, to 100 tysięcy na Facebooku, na Instagramie też kilkadziesiąt tysięcy. Całkiem nieźle. Ale to wszystko w słusznej sprawie.
Wszystko w słusznej sprawie i zupełnie przez przypadek, bo zaczęło się wiele lat temu od teledysku Roxette, który nagraliśmy na plaży i też mam wrażenie, że trochę byliśmy takimi prekursorami, bo ja mam wrażenie, że wtedy to chyba byliśmy jedną z może kilku par gejowskich znanych w Polsce i jakoś mam wrażenie, że jak ludzie zobaczyli, że my staliśmy się rozpoznawalni, to chyba jakoś tak trochę ich to ośmieliło, żeby także nie bać się ujawniać.
Tak, teraz zauważamy, że jest...
Także wszystkie te coming outy, o których będziesz rozmawiał, to dzięki nam trochę, nie?
<laughs> O cholera, jaki skromniś.